Witam Was w kolejnym odcinku Zdrowych Porad. Dzisiaj opowiem Wam, jak przestać bać się wyrywania zębów. Moja metoda wynika z moich własnych doświadczeń na tym polu. Kiedyś łamała mi się ósemka i ząb ten zaczął mnie bardzo boleć, dlatego poszedłem do stomatologa. Dentysta stwierdził oczywiście, że ząb należy wyrwać, jednak stwierdził, że jest to na tyle skomplikowane w przypadku ósemki, że on sam się tego nie podejmie. Dlatego zadzwonił do znajomego profesora i umówili się, że we dwóch po dwóch, trzech dniach mi ten ząb wyrwą. Stomatolog od razu zaznaczył, że samo wyrywanie może trwać nawet do 2 godzin. Po wyjściu od dentysty, ogarnęło mnie, powiem szczerze, przerażenie. Perspektywa tego, że przez 2 godziny dwóch dentystów będą mi grzebać w zębie i próbować go wyrwać, nie było to nic przyjemnego. Im bliżej było do wizyty, tym bardziej się bałem. W końcu dzień przed wizytą zadzwoniłem do dentysty i odwołałem wizytę. Po jakimś czasie poszedłem do innego stomatologa z innym zębem. Lekarz ten stwierdził, że ósemkę trzeba jednak jak najszybciej wyrwać i zasugerował, abym poszedł z tym do chirurga. Tak też zrobiłem. Podczas zapisywania się do chirurga zauważyłem ciekawą rzecz. Zauważyłem, że w przypadku zwykłych dentystów wizyty były zapisywane co pół godziny, natomiast w przypadku chirurga kolejni pacjenci byli zapisywani co 15 minut. Po kilku dniach z duszą na ramieniu poszedłem na zabieg. Stomatolog najpierw dał mi znieczulenie, po kilku minutach sprawdził, czy działa ono prawidłowo, po czym wziął się za wyrywanie zęba. Jak sądzicie, ile trwało to czasu? Czy były to 2 godziny, tak jak zakładał to zwykły dentysta? Otóż nie, trwało to wszystko może 3-4 minuty. Po zabiegu stomatolog wypisał mi również receptę na silne leki przeciwbólowe. Równocześnie jednak zaznaczył, że zazwyczaj takie leki nie są potrzebne i że jeżeli tylko będę w stanie, to powinienem używać zwykłych leków przeciwbólowych. Tak też się stało. Rana po zębie bolała mnie jeszcze jakieś 5-6 dni, ale wystarczyło brać tylko zwykłe leki przeciwbólowe. Po tym doświadczeniu przestałem się już bać chodzić do stomatologa na wyrywanie zębów, aczkolwiek od tego momentu chodziłem już tylko do chirurga. I taka jest właśnie moja rada dla Was. Jeżeli boicie się wyrywania zębów, to chodźcie do chirurga, a nie do zwykłego stomatologa. Owszem, za wizytę chirurga zapłacicie więcej, natomiast w takiej sytuacji idziecie do specjalisty, który jest ekspertem właśnie w wyrywaniu zębów. Dzięki temu nie tylko, że dużo szybciej i sprawniej wyrwie Wam ząb, będzie to bezbolesne, ale również dzięki temu później będziecie mieli mniejsze problemy z bólem po wyrwaniu zęba.
Mam nadzieję, że moja rada okaże się dla Was przydatna, a ja oczywiście zachęcam do oglądania kolejnych zdrowych porad. Do zobaczenia!